Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X i słuchajcie, wydarzyło się coś naprawdę grubego, ponieważ mamy masywną kometę na hardkorze i zobaczcie, jak to szybko leci, patrzcie to, jak dokładam swoje pety, to ja mega tutaj pomagam i jestem ciekaw, jak dużo gemów dostanę z takiej komety, bo jak dobrze pamiętacie, dostaliśmy kiedyś jakieś sześć B na nagraniu i zobaczymy, jak tym razem się stanie. Oczywiście Merezie zawołałem, także tutaj moją kochaną dziewczynkę, patrzcie, teraz nawalamy po prostu kometę razem i mega szybko to leci. Chciałem zrobić odcinek i my go dopracujemy, słuchajcie, chodzi o owoce. Jak pamiętacie odcinek z nieskończonymi coinami, to tak też tutaj, oczywiście, słuchajcie, możemy sobie zwiększyć diamenty. dwadzieścia jeden razy, dwadzieścia jeden kropka czternaście razy więcej diamentów. Nie zdążę już założyć na Diamond, słuchajcie, albo na, Royal, na Royalty więcej um, peciszków, więc mam jakiekolwiek. Tu mam Diamonds trzy na przykład, także mam troszkę założonych na Diamonds i zobaczymy, jak dużo tych diamentów wy wyleci. Niestety nie mogłem się dokładnie przygotować, a zaraz wam powiem, co najlepiej zrobić. Słuchajcie, owocki musicie zjadać, to jest pierwsza rzecz najważniejsza i macie wtedy mnóstwo diamentów, ale patrzcie to, ile dostaniemy, jestem ciekaw, jak dużo. Uwaga. Okej. Czy to będzie jakkolwiek szalona liczba? No halo, proszę mnie tutaj nie... Co jest? Lecę gdzieś w ogóle w szalone miejsca. Dobra, słuchajcie. Mamy jakieś... Mamy siedem bilionów, no okej. Ale słuchajcie, nie biłem całej komety, więc siedem bilionów to jest mega dużo w momencie, kiedy ja tej komety tak naprawdę całej nie zbiłem, bo do, dołączyłem tutaj jak... O, jeszcze mamy tutaj, okej. Dołączyłem tutaj, jak naprawdę już kończyli, była... No widzieliście sami, ile było tej mocy, co nie? Więc naprawdę, no szkoda, że nie dołączyłem od początku, ale mamy też jajco, więc może jakby tutaj Huge'ik poleciał. Dobra, otwieramy, widzowie, zobaczmy. O, jak skoczyło na górę. Dobra, będzie? Nie będzie na pewno. No nie ma. Okej, a czy Ola trafi? Uwaga, o, klikamy jej jajco, klikamy jej jajco. Ja chcę kliknąć, dawaj to. Huge'ik, Huge'ik, Huge'ik. No oczywiście. No widzowie, co mogę powiedzieć? No, niczego innego się nie spodziewaliśmy. I słuchajcie, o co chodzi w tym odcinku. Prosta sprawa, jakby macie owoce, które zwiększają wam wszystko. Nie dość, że damage, nie dość, że słuchajcie coiny, o którym wam ostatnio mówiłem. Zostawcie łapę w górę oczywiście za kometę na początku nagrania, bo to naprawdę było grube. No i słuchajcie, od razu włączyłem nagrywanie. O co chodzi? Chodzi o to, żeby stworzyć cały team, który będzie miał jak najwięcej Diamonds pięć albo, słuchajcie, co lepsze, royalty. Lepsze, żeby było royalty i zaraz potestujemy z tym royalty, żeby było jak najwięcej royalty. Wszystko co royalty po prostu w tym momencie zakładam i chyba nawet będę miał tyle petów. Czekajcie, weźmy wszystko, wyłóżmy, za, załóżmy sobie huge, no bo huge wiadomo, huge mega się przydają, no huge muszą być, ewentualnie, słuchajcie, no teamwork, mają super teamwork, mają naprawdę mocne te huge. Huge Mibo nawet ma Diamond sto. Spróbujemy założyć całą resztę na royalty i słuchajcie, w tym momencie zakładam wszystko na royalty, co się tylko da i lecimy na mini kometę, zobaczymy, jak dużo jak dużo uda nam się uzyskać z mini komety, bo jak dobrze wiecie, mini kometa daje coś około, ja wiem, tam stu milionów, nie, nawet mniej, podstawowo sześćdziesiąt, coś takiego. A jak będę miał całe E Q w royalty, I na przykład, nie wiem, czy opłaca się huge mieć, nie? Bo jakbym sobie wziął, wiecie co, nawet zdejmę, dobra, zdejmę te huge, zostawię tylko huge'a jednego, czyli Mibo, bo on musi być, nie mogę go zdjąć, widzowie, to trzeba, to trzeba po prostu mieć, nie ma, że nie. I wszystko inne też, chociaż oni będą mieli mało mocy, będą miały te pety mało mocy, ale dam sobie radę, wydaje mi się, że takie peciszki i tak dadzą radę. Ważne, że mają royalty, czyli będziemy mieli sto procent więcej, jakby tutaj mamy dwadzieścia jeden, huge się przyda do tej, do tej misji. I patrzcie, taką armią lecimy na mini komety. Zobaczymy, o, mini kometa wypadła już, ale chyba pewnie, pewnie ją rozbili, kiedy ja to, <laughs> o tym gadałem, słuchajcie. No ale mamy mini kometę. Zobaczmy, czy ona tutaj jest. Jeżeli nie, to polecę na priwa i spróbuję znaleźć taką kometkę. Czy ktoś tutaj rozwalił już kometę? No oczywiście już porozwalali. Nie, nie rozwalili. Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy z kometą. Mega powoli będzie mi to szło. To wiadomo, ale jakby zobaczymy, jak dużo z tego dostanę, bo robię wszystkim, co mam w royalty, nie? Wszystko mam w royalty, już nawet wyrzuciłem huge, bo huge byłyby spoko, szybciej bym to zrobił, ale zróbmy to sami, samymi, nie potrafię już mówić, to jest tak, tak mega, że nie potrafię mówić. Zróbmy to samymi petami pod royalty, no i oczywiście Mibo Diamonds tu, żeby to jakoś szybciej szło, bo też nie chcę czekać wieczności. Jesteśmy oczywiście na hardkorze, co warto tutaj powiedzieć, no bo na hardkorze ciężej jest rozwalić taką kometę, ale za chwilkę zobaczymy, jak wiele nam to da. W sensie, czy oni tego jak-, jakoś nie spaczowali z tym royalty, czy za kometę dostaniemy więcej? Zobaczymy. Jeżeli za mini kometę dostaniemy pięćset M, powiedzmy pięćset M, za rozwalenie całej samemu, nikt mi tutaj nie przeszkadza, nie przeszkadza mi, okej. Za rozwalenie samemu całej tutaj pięćset M, to naprawdę będę zadowolony, nie? Mamy tutaj czterdzieści peciszków, mógłbym mieć więcej, bo jeszcze brakuje mi slotów, ale zrobię to na pewno. I słuchajcie, ile dostaniemy? Dobra. Czy to będzie jakaś duża liczba, czy oni to na przykład zmniejszyli? Słuchajcie, bo prawdopodobnie... O nie, oni chyba to jakoś zmniejszyli, wiecie? Tak mi się wydaje. Ewentualnie pójdziemy na normala i przetestujemy to jeszcze, ale pamiętam, że było tak, i to na pewno było tak, że nawet pokazywałem wam, że dostawałem po trzysta milionów kiedyś. Być może w jakiś sposób to spaczowali, ale słuchajcie, jak na przykład tutaj mamy diamenty razy dziesięć i tak dalej, to powiem wam, że i tak te owoce opłaca się zjeść, no bo wiadomo, jak rozwalacie sobie takie diamenciki, to nawet z tych durnych diamentów, no się wiecie, no po prostu one są, no nikt nie dotyka raczej takich diamencików, które leżą na ziemi, ale tutaj mamy naprawdę większą szansę na ładniejsze jakieś z royalty dodatkowo, co nie? Mamy też większą szansę na to, że zdobędziemy, zdobędziemy więcej milionów, ale wydaje mi się, że pójdę na normala, bo mam, nie mam pecików z H C, nie? I może to jest problemem, więc lecimy na normala. Dobra, widzowie, tym razem przetestujemy to na normalu i uwaga, okej, to szybko poszło, to poszło naprawdę szybko, royalty tutaj totalnie zmiażdżyło. No i uwaga, ile dostaniemy? Ej, dobra, to już jest spoko sumka, bo mamy sto dwadzieścia pięć milionów i powiem wam szczerze, że może spróbujmy wziąć pety z gift, co nie? Jak pe-, peciszki będą miały gifty, założę wszystko na gifts. Postaram się te najlepsze oczywiście, no ale takie jakie mam, żeby dostać sto procent więcej rewardów właśnie z giftów, więc prawdopodobnie to może jeszcze bardziej zwiększyć nasze diamenty. Zobaczymy, czy to prawda, czy to w ten sposób zadziała, no ale na pewno royalty w jaki sposób tu działa. No i owocki też na pewno e, zwiększają ilość diamentów e, z komety. Oni to troszkę znerfili, wydaje mi się, wiecie, bo coś pamiętam, że kiedyś to to naprawdę mocno oddawało. Dobra, to ja lecę robić teraz team pod gifty. Dobra, widzowie, spadła nam mini kometa i robimy ostatni test, jeżeli chodzi o gemy. Mamy oczywiście jeszcze nabite sporo, jakby dwadzieścia jeden razy diamonds, to jest naprawdę dużo, więc bijemy na szybko i wszędzie mam ustawione gifty. Mam w sensie, wiecie, większy drop z giftów, więc zobaczymy, czy to jakkolwiek tutaj zadziała. Uwaga. W tym momencie mamy, dobra, ponad setkę, tak? Nie no, mamy setkę, dobra, czyli bardziej zadziałało, słuchajcie, gdy miałem royalty i miałem dużo diamonds, nie? W sensie jak miałem po prostu dużo royalty, to lepiej to działa od giftów. Ciekawe, ciekawe, jakby tutaj jestem ciekaw, czy to po prostu jest jakieś szczęście, czy jak, ale słuchajcie, pamiętajcie, że na Huge Comecie no naprawdę dużo dostaliśmy, także działa to, jak najbardziej to działa. Te owoce to jest po prostu, to wygląda, jakby był to jakiś bug, nie? Totalnie jakby to było zbagowane. Słuchajcie, ja w tym momencie oczywiście założę sobie wszystkie moje huge, tak po prostu, nie wiem, tak for fun, siema, już taką mam kolekcję. Oczywiście Ola ma też kolejne trzy, więc mamy ich łącznie, nie wiem, chyba czternaście, tak? I to takich bardziej, wiecie, takich droższych generalnie, powiedzmy. No powiedzmy, że droższych, tak troszkę droższych, ale wydaje mi się, że całkiem spoko, zwłaszcza taki gargoyle, który aktualnie rośnie w cenie, więc wiecie, no może kiedyś Titanic, może kiedyś. W każdym razie dziękuję wam za obejrzenie, też ten tutaj błąd działa na gemy, oczywiście możecie sobie je rozwalać tak samo, słuchajcie, no nie wiem, na przykład pójdziecie sobie na V I P-a, nie wiem, cokolwiek teraz tutaj, wiecie, jakby chcę sprawdzić i jeżeli macie tutaj, bo tutaj jest dużo kupek, nie? O matko, co się dzieje? Dużo kupek diaksów, więc możecie je rozwalać i po prostu dostawać mnóstwo gemów. No oczywiście potrzebujecie też tutaj sobie założyć na gemy i royalty i tak dalej, bo ja aktualnie mam to zdjęte teraz, ale jak sobie to założycie i macie te diamonds z owoców, to naprawdę powinno wam sporo tego lecieć. Słuchajcie, jak zawsze oczywiście odbieramy sobie daycare, niestety nie ma drugiego Mibo, a powiem wam, że jakby był Mibo, to miałbym takiego, wiecie, no kolegę dla mojego Mibo, tak żeby było ekstra, zwłaszcza jakby poszedł Shiny, on prawie jeden T jest wart, więc tutaj naprawdę, no byłoby grubo, to na pewno. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i cześć.